My jesteśmy w mleczarni. Tutaj oczywiście wszystko w większości zmechanizowane, ale są takie miejsca, gdzie potrzebna jest praca ręczna, no bo to ma przełożenie chociażby na smak produktów. Dziś będziemy mówić o kondycji tej branży, o tym, jakie są perspektywy na najbliższe miesiące.
Pierwsze 2 tygodnie stycznia ze względu na wyjazdy i wolne dni też nie są najlepsze dla rynku i dla branży. Większe zamówienia dopiero zaczynają spływać i zakłady powoli wracają do normalnej produkcji.
Staramy się, żeby ten rolnik pokrywał swoje koszty, tak? Obniżyliśmy, nie powiem, że nie. Cena na przestrzeni roku została obniżona o 20 groszy. Czy da się utrzymać tą cenę w tym roku? Trudno jest powiedzieć, no bo jeśli cena w przerzutach, a my w okresie świąt musieliśmy trochę tego mleka sprzedać, bo musieliśmy skupić od rolników, tak? Bo nie ma innej możliwości w spółdzielni, no to musieliśmy obniżyć, tak?
Rynek w ostatnich miesiącach zachowuje się nietypowo.
Jestem 28 lat prezesem tej spółdzielni i takiego bałaganu z cenami, z tymi wszystkimi rzeczami, które są wokół mleczarstwa, nie było, bo zawsze w okresie grudnia czy listopada były podwyżki, a nie obniżki, tak jak w tym roku się to zdarzyło.
Według przedstawicieli branży mleczarskiej stabilizacji na rynku należy spodziewać się pod koniec pierwszego kwartału tego roku.
W mleczarni pracy ręcznej w dalszym ciągu jest sporo.
Tak.
To co zawsze ręcznie trzeba zrobić?
Ręcznie wykonujemy najwięcej produkcji przy maśle i przy twarogach.
Co tutaj decyduje o tym, że właśnie tak, a nie inaczej?
Jest to twaróg produkowany tradycyjnie, w związku z tym dużo jest pracy ręcznej. Obróbka jest w koagulatorach, jest to obróbka bardzo bezpieczna, ale później resztę prac, gdzie twaróg spuszczony jest, masa twarogowa spuszczona jest do pras, wykonywana jest ręcznie. Jest prasowany ręcznie i krojony ręcznie i pakowany ręcznie.
Ale tego typu ser też jest pakowany maszynowo, próżniowo?
Tak, mamy jeszcze linię ciągłą do produkcji twarogów, którą też uruchamiamy i produkujemy twarogi w zależności od potrzeb naszego rynku. Twaróg produkowany metodą tradycyjną ma swoje walory smakowe, tak? I klienci zainteresowani są, tym bardziej ma też on krótki termin przydatności do spożycia. Jednak klienci doceniają to, bo z linii ciągłej, no niestety, termin jest wydłużony, no ale klienci poszukują krótkoterminowych twarogów, które mają swój smak.
Nieprzypadkowo wybraliśmy to miejsce, bo chociaż, jak to mówią, maszyna wiekowa to jest to coś niezastąpionego.
Ta maszyna jest taka ważna, bo to jest maselnica, w której produkujemy tradycyjne masło. Tradycyjnego masła nie wyprodukuje się w linii ciągłej, tylko w maselnicach, gdzie w kadziach śmietana dojrzewa biologicznie, fizycznie, jest ukwaszana i dopiero po odpowiednim ukwaszeniu, dojrzeniu tej śmietany jest przepuszczana do maselnic i jest robiona.
W tej chwili widzimy, że pakowane jest w takie duże opakowania, czyli nie wszystko idzie w kostkach.
Nie wszystko, dlatego że zapotrzebowanie rynku cukierni, piekarni jest też na masło luzem. Nasz zakład jest jednym z mniejszych, ale my każdą złotówkę, czy jest dobrze, czy jest źle, oglądamy, jak wydajemy. Dużą wagę przywiązujemy właśnie do oszczędzania. Oszczędzamy na energii, na parze, na różnych takich regulacji, dlatego że dla nas jest to bardzo ważne. Więc zakład ma założoną fotowoltaikę, mamy założony magazyn energii, który nam zabezpiecza, może nie w całości jeszcze, energię na noc. No i oczywiście mamy energię oświetleniową też powymienianą, gdzie oszczędności sięgają prawie 40%.
Początek roku faktycznie jest trudny, dlatego że jesteśmy cały czas w sytuacji bardzo niepewnej. Nie wiadomo, jak głęboko sięgną spadki cen surowca. Jest sytuacja bardzo niespokojna, natomiast wszyscy będziemy czekali do jakiegoś momentu, gdzie być może w pierwszym kwartale te ceny nam się ustabilizują na jakimkolwiek pułapie i będziemy wiedzieli po prostu, gdzie jesteśmy.
A z czego to wynika, że nagle tak się zaczęło dziać na rynku?
Myślę, że jest to związane z tym, że był dosyć dobry rok, jeżeli chodzi o klimat, o produkcję mleka i nastąpiło zwiększenie produkcji wszędzie, na całym świecie, na całej półkuli północnej, na której teraz był sezon mleczny, który się kończy. Doszło po prostu do zwiększenia. Nawet jeżeli powiemy, że każda krowa dała jakąś, nie wiem, dziennie nawet litr mleka więcej, w sumie robi nam się bardzo duża nadwyżka. Polska, jeżeli chodzi o rok 25-24, szacuje się, że będzie różnica około 4% na plus, natomiast większość tego została wygenerowana praktycznie w ostatnim kwartale.
To też się liczy w milionach litrów, czy więcej?
No to są miliony litrów i to są miliony litrów, mogą być nawet dziennie.
Czyli to nie jest bez znaczenia dla całego popytu i podaży, bo tutaj już się, jak to mówią, robi tego za dużo i nie ma kto tego skonsumować.
Mamy duży rozjazd w tym momencie między popytem a podażą.
Tym bardziej, że typowe rynki, które w ostatnich latach zostały przez polskie mleczarstwo wypracowane, na przykład, nie wiem, rynek chiński, on w ciągu ostatnich kilku lat bardzo mocno postawił na samowystarczalność. Do tego doszły w ostatnim okresie cła nałożone przez rząd chiński na europejskie mleczarstwo. Tutaj nastąpił bardzo duży spadek sprzedaży, a oprócz tego w Europie pojawiło się bardzo dużo towaru z kolei ze Stanów Zjednoczonych. To też był ostatni kwartał zeszłego roku.
Byliśmy już w zakładach mleczarskich, czas odwiedzić producenta. Tu będziemy pytać m.in. o to, jak teraz się gospodarzy i czego można się spodziewać w najbliższych tygodniach. Jak to wpływa na codzienną produkcję. Mleko, jak to mówią, w tej chwili jest na językach. Jaki to jest moment w produkcji?
No w tej chwili ostatnie 3 lata, można powiedzieć, były bardzo dobre dla producentów mleka. No teraz przyszedł od miesiąca października, zaczęły takie duże obniżki następować. No i na dzień dzisiejszy około 50 groszy na litrze mleko już właśnie staniało. No i prognozy są cały czas gorsze, że mleko będzie tanieć.
Ale generalnie to chyba rolnicy są przyzwyczajeni do tego, że czasem, jak to mówią, górka, czasem dołek.
No dokładnie, no to jest taki filar gospodarski, że tutaj niestety no, trzeba wytrzymać dobre czasy i gorsze czasy, prawda?
Nic się nie poradzi.
Nic się nie poradzi, no nic się tam nie zamknie się na ten okres czasu tego gorszego, prawda, hodowli.
Tutaj tego inwentarza jest sporo.
Tak, tak, na dzień dzisiejszy doimy około 200 krów, no i młodzieży około też 200 sztuk, czy tam razem 400 sztuk.
A jaki to był rok, jeśli chodzi o paszę, o urodzaj tutaj na waszych terenach? Na tą zimę udało się zebrać?
Rok był właśnie bardzo dobry i tak tutaj właśnie niektórzy mówią, że to mogła być przyczyna <laughs> właśnie tych obniżek w tym roku, bo padał deszcz, było możliwość nazbierać kiszonek, nagromadzić. Nie było latem tych upałów, nie było, krowy nie przechodziły tego stresu cieplnego, no i automatycznie produkcja trochę wystrzeliła ileś procent w całej Europie, nie to, że w Polsce, nie, ale ogólnie w całej Europie ileś procent gospodarze naprodukowali więcej, nie? No i pewnie może to być jedna z przyczyn tego kryzysu teraz.
I u pana w gospodarstwie też się to potwierdza, że rzeczywiście ta końcówka roku była taka, że krowy bardziej obficie dawały mleko?
Praktycznie cały rok był bardzo dobry, nie? Bardzo było też tanie te zboża, te produkty sprzyjały do produkcji mleka, prawda?
Do momentu, kiedy ceny zaczęły spadać, to można powiedzieć, że było dobrze.
Bardzo dobrze. Przy tych cenach tam powyżej 2 złotych, no to mi się wydaje, że było bardzo, bardzo dobrze i coś zostawało z tego litra.
To żeby można było powiedzieć teraz, że mamy znowu stabilizację, to ile cena mleka powinna się ruszyć?
Tak, żeby spokojnie, już nie przesadzać, że jakieś chore, niskie ceny, chore, wysokie, tak mi się wydaje, koło tych 2 złotych netto jakby było, mleko się utrzymywało. Taka stabilność jakby była, to myślę, że tam byłoby tak odpowiednio.
Czyli do tej pory z tego co było, coś zostawało i dla gospodarza, i na jakieś tam reinwestycje w gospodarstwie też?
Dokładnie, no cały czas człowiek coś się inwestowało, czy w jakieś maszyny rolnicze. W tamtym roku zakupiliśmy roboty udojowe, czy od roku już przeszliśmy na ten system robotowy.
No, czekacie teraz, aż się znowu poprawi koniunktura.
Przy tej hodowli to niestety nic innego nam nie pozostaje, no trzeba czekać, bo człowiek nie jest zależny po prostu od cen. Jesteśmy na dole i mleczarnie sobie ustalają te ceny, tak więc
Ale mleczarnie to też takie nieduże pionki na tym wielkim globalnym rynku.
w Polsce jest bardzo takie dużo tych mleczarni jeszcze i takie jest duże rozdrobnienie, nie? Już takie się robią te molochy, już przejmują inne mleczarnie, nie? No ale na Europę to i tak jesteśmy chyba jeszcze jednymi z mniejszych zakładów.
Czyli tutaj jest jeszcze cały czas rozdrobnienie, gdzie indziej już to się zmieniło.
Pewnie tak, pewnie tak. Czy tam w Niemczech, czy we Francji to są jakieś takie duże podmioty. I czy to dobrze? Też nie wiadomo. Tutaj wiadomo, większa konkurencja. Jak mówię, jak były właśnie mleczarnie potrzebowały tego mleka, to wiadomo, też przyjeżdżały, szukają wtedy tego mleka, nie? Wtedy też można trochę tam jakieś ceny negocjować, trochę większe, nie?
Dziś w programie to już wszystko, a kolejne nasze spotkanie jak zwykle w niedzielę o 16:15. Do zobaczenia.